Witam tutaj mister Jonny czterysta dwadzieścia pięć. Tym razem jesteśmy na mapce The Survival Island Skyblock. Witam wszystkich, tutaj mister Jonny czterysta dwadzieścia pięć. To szósty odcinek naszej akcji na Survival Island. O, widzimy, mamy noc. Może jakaś walka będzie. Rozejrzyjmy się. O, jest pajączek. Jest fight. Aj, mnie drasnął. Skubaniec. Jak to Jarosz się dopominał, zrobiłem szklarnię. Zapomniałem tylko drzwi tutaj dołożyć. No, a tutaj wiadomość dla was. Wrzuciłem już listę osiągnięć, które mamy zrobić na tej mapce. Więc już od najbliższych odcinków będę się do niej stosował. No i mam nadzieję, że seria się podoba. Pokażę wam moje tutaj stanowisko wędkarskie, z którego sobie łowię. Tutaj sobie elegancko staję, zarzucę i czekam na rybkę. Może tym razem coś złowię. O, widzicie, i złapałem rybę. Czego ostatnio nie dałem rady zrobić. No dobra. Cel tego odcinku jest inny. No właśnie, chodzi teraz o to, żeby zrobić zadania. Zrobimy sobie na pasek, żebym widział, ile tego jest. Robimy zadania już powoli. Bo ta mapa na pewno już się niektórym znudziła. Chcieliby czegoś nowego. A ja nie mogę stać jak, jak ten kołek w miejscu. Muszę cały czas iść do przodu. Muszę lecieć z biegiem czasu. Jedno zadanie, to które teraz wykonuję, to jest mieć sto kaktusa, chyba bodajże. sto kaktusów w skrzyni. Czyli ponad staka. Prawie dwa staki. Ja jeszcze to rozłożę. Oj. Żebym nie padł, bo by było śmiesznie. Ja to tak lekko jeszcze sobie rozłożę, żeby szybciej rosło. I wtedy... Dobra, tyle mi wystarczy. Jeszcze jednego położę i mam dziesięć. Dobra. Tyle mi starczy. Dobra, ale to przechodzimy do zadania, które na teraz miałem dla was, na ten odcinek, co przygotowałem. A więc kopałem sobie tutaj w bok ładne. Kopałem dziurę i znalazłem To był oczywiście mobstone. Widzicie, tam, tam się kopałem. Znalazłem tutaj. Tu była ściana dirtu. Przekopałem ją i znalazłem właśnie coś takiego. Ucieszyłem się, jak to zobaczyłem, ponieważ lubię grzebać w ziemi, babrać. Tak potocznie mówiąc. To sobie pokopiemy w dzisiejszym odcinku. Trochę żelaza, trochę redstone'a, trochę węgla oczywiście. Mm, a pod koniec odcinka zaczniemy to wszystko przetapiać. No więc, to już to złoże praktycznie mamy rozebrane. Przechodzimy do następnego, redstone. To oczywiście redstone'a pamiętajcie, że musicie żelaznym kilofem kuć, bo inaczej tego nie wykujecie za Chiny. Widzicie, ja już wykułem. Mam jednego kobla, czy mi to starczy? Chyba nie. Tylko lekko to słabo. To zrobimy tak. Dobra, mam dziewięć. Wow. Od, odcięty. Czyżby poziom spadał? Tak, spada. O nie, zupełnie. No dobra, trzeba kopać dalej. Oj, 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 oj. To za akcja nam się tutaj zrobiła teraz. Nawiązanie akcji. Tak zwane. Oj, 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 jak ja to kocham. Babrać tak tutaj. Tego nie lubię. Kurczę. Tak nie znoszę lawy w Minecrafcie, że to chyba nie mało. Trzeba tak się z tym bawić. Albo wiecie co? Ja po prostu tutaj sobie odgrodzę. Odgrodzę sobie tą lawę kulturalnie. Wykopię to, co dla mnie się należy. Oj. To by się nadało coś takiego zrobić.
To może tam spadnie, by było nawet lepiej, aby spadło. A my sobie śmiało możemy teraz kopać. Póki lawa się nie przemieszcza. Kop dziurę, kop dziurę. Lecimy z tym koksem. Tak sobie myślę, co by zrobić w następnym odcinku. No to jeszcze mam czas. A właśnie, pytanie do was. Jaką mapkę chcielibyście, bym pokazał w następnej serii naszych przygód z Minecrafta, a, naszej akcji? Jeżeli macie jakąś swoją mapkę. Uff, ale ten węgiel miał farta. To może spaść, czym śmiało. Dobra. Nie, nie, jeszcze nie chciałbym piec tego węgla. Ja, jeżeli macie jakąś mapkę, którą chcielibyście obejrzeć na moim kanale, to ser-, serdecznie zachęcam do wysłania mi jej. Ja automatycznie się z nią zapoznam. Postaram się ją zagrać w następnym sezonie. Nic nie obiecuję. Ale możliwe, że coś takiego specjalnie dla was zrobię. Więc serdecznie zachęcam do wysyłania linków z fajnymi mapkami dla mnie. No i ze swoimi pomysłami. Również zachęcam do łapek w górę dla mnie, specjalnie dla mnie, bo ostatnio zauważyłem, że wyświetlenia i łapki w górę niestety maleją. Coś się dzieje od kilku dni. Jest stała liczba widzów, siedemdziesiąt dwa bodajże na moim kanale. I to jest dla mnie lekko dziwne, bo na początku taki był szał na mój kanał. Nawet dostałem jedno oznaczenie. Węgla nie potrzebujemy. Nawet dostałem jedno oznaczenie w tym dniu, że najczęściej oglądany byłem. A teraz co się stało? Jest coś nie tak. Tutaj kolejna komnata, którą znalazłem. Widzicie, jest złoto. Tylko dwa niestety. Ale nie płaczemy, kopiemy dalej. I kopiemy dziurę. Oczywiście ten tekst był w bajce Ed, Ed i Eddie. Jedna z moich ulubionych bajeczek. Tu zamurowałem, bo było pełno wody, woda zalewała wszystko. Nie pomyślałem, że można zrobić coś takiego, jak teraz właśnie wykonałem. No, no dobra. Tu już się poprawiłem.
Będziecie mogli się trochę pośmiać ze mnie. Tam mamy węgiel, tylko jak widzicie, a węgla niestety nie potrzebujemy. I tutaj byłem jeszcze. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. Nie, tutaj nic nie ma. I widzicie, nasz łup. czterdzieści węgla, czternaście iron ora, yy, trzydzieści dziewięć redstone'ów i dwa gold ore. Może w następnym odcinku z tych oto redstone'ów coś dla was przygotuję. Nie będę tego nagrywał tak, wiecie, na wizji nie będę tego robił, bo to jest zbyt dużo czasu, a przyspieszać mi się nie chce robić, bo na pewno coś przeoczycie, jeżeli będziecie chcieli skorzystać z mojej pomocy, z mojego kanału. Więc ja to zrobię trochę wcześniej i po prostu wam to wyślę. Wrzucę na kanał. Hmm, już wiem, co muszę tutaj zrobić. Ta górka mnie co, coś tutaj kusi, żeby ją wykopać. Jak myślicie, będzie coś na nie pod nią? Autor ma dla nas przygotowanych dziewiętnaście diamentów w skrzynkach. Mamy chwilowo osiem. Więc to jest stanowczo za mało. Widzimy tutaj klej. Więc o, może zbuduję sobie domek. Co to jest? Utopię się. Nie, dobra. Teraz się utopię na pewno. No dobra. To mnie ciekawi, co to było. Czyżby jakaś duża skrzynka? No jasne.
Pięć diamentów. Widzicie, dobrze zrobiłem, że tu jednak przyszłem. Przyszłem, przyszedłem. Znaleźliśmy pięć diamentów, no. Bardzo ładne. Więc już wiemy, gdzie mamy szukać diamentów. Jest nadzieja. O, patrzcie. Nasze zboże chyba już urosło, nie wiem, zetnę je dla pewności. Może będzie epic fail, może nie. Nie, jednak nie. Jest tutaj kolejny do zasiania. Jak widzicie, mamy już jedno zboże. Tu kolejny padł. Dobra, zniknęło. Dobra, zetnę kaktusa i kończymy odcinek. Bo nikt nie chce mnie słuchać aż tak długo. <laughs> To jest niezdrowe. Słuchanie moich głupot tak często. No, jeżeli komuś się nie podoba, to nie zabraniam. Gorzej, jeżeli rodzice zabronią. Z tym sprzeciwiać się nie możemy. Znaczy możemy, no ale to zależy tylko od was. Ile już mamy? trzydzieści pięć kaktusa. No może skończymy to zadanie. Nie, jednak nie skończymy tego zadania w tym odcinku. To dopiero następnym razem. Mamy stanowczo za mało jeszcze kaktusa. Muszę iść na ryby zaraz. I usmażyć sobie ich kilka. Ponieważ widzicie mój stan głodu, moje serduszka. Moje żytko. No i nie jest za wesoło. No dobra, mamy pięćdziesiąt cztery kaktusa. Jeszcze jedne takie zbiory i mamy pierwsze zadanie wykonane. Ja się tu rozłączam. Łapki w górę, subskrybujcie i rozsyłajcie linki do mojego kanału. Trzymajcie się.